Perspektywy długofalowe w zakresie pomp ciepła to, to, to są dobre perspektywy, natomiast trzeba pamiętać o tym, że one z jednej strony wynikają z polityki klimatyczno-energetycznej Unii Europejskiej, ale z drugiej strony są też, są to też elementy wszystkich polityk w zakresie transformacji energetycznej, która no nie tylko jest skierowana w kierunku obniżenia emisji C O dwa, ale tak naprawdę wszystkie analizy pokazują, że ona jest po prostu opłacalna. Dlatego też zawsze zachęcam do tego, żeby nie patrzeć tylko i wyłącznie na politykę unijną jako coś, co jest absolutnie autonomiczne i coś, co, co jest wymyślone przez elity w Unii Europejskiej. Jest to polityka, która absolutnie jest zgodna z wszystkimi trendami, które nakreślają najważniejsze agencje energetyczne świata. Ona zakłada między innymi odejście od stosowania kotłów na paliwa kopalne do dwa tysiące czterdziestego roku we wszystkich budynkach. To jest bardzo krótki okres i bardzo duże wyzwanie. To jest jakby pierwsza rzecz istotna. Druga, przejście na budynki zeroemisyjne, zarówno w nowych budynkach, jak i też w pewnym momencie głęboko termomodernizowanych, czyli takich budynków, w których nie ma emisji C O dwa, jeżeli chodzi o ogrzewanie na miejscu, czyli w tym wypadku mówimy o sieciach ciepłowniczych, wysokiej efektywności, wysokoefektywnych sieci ciepłowniczych, mówimy o pompach ciepła. Trzeba pamiętać o, o właśnie takim szerokim podejściu transformacji, bo powiedzmy, że w lat dwa tysiące dwadzieścia dziewięć trzydzieści pojawi się obowiązek montażu fotowoltaiki na, na, na budynkach. I ktoś powie, no to jest też bardzo duże wyzwanie, no bo taki obowiązek, pytanie dlaczego? No między innymi dlatego, że fotowoltaika i magazyny energii będą coraz tańsze w perspektywie pięciu lat, będzie to technologia ogólnie dostępna i, i ten kierunek, ten kierunek no, będzie dosyć mocno opłacalny, a ważne jest też to, żeby pokazać, w jakim kierunku idziemy, żeby przygotować branżę do tego, nie tylko w kontekście przepisów, ale też w kontekście gotowości branży do, do, do sprostania tym wymogom. Wiele krajów, na przykład Stany Zjednoczone, postawiły na produkcję technologii takich jak pompy ciepła, czy właśnie tych kluczowych technologii i już ściągają kapitał, natomiast Europa robi to za wolno, więc konieczne jest przestawienie się na produkcję w Europie tych kluczowych technologii, które będą zostawać w Europie. Plany są, natomiast ten, ten dokument, który, to rozporządzenie unijne, czyli Net Zero Industry Act, jest dopiero konstruowany, natomiast już od ponad, ponad roku te działania są skutecznie prowadzone w Stanach Zjednoczonych, więc po prostu warto przyspieszyć i myślę, że, że to jest konieczne.